W tym odcinku, zgodnie z tym co mówiłem od pół roku, mój portfel wyprzedza indeks W I G, czyli o tym, jak dokładne zrozumienie uniwersum, w którym inwestujesz, daje jednak pewną formę kontroli nad tym, co się dzieje. Czy podniesienie podatku C I T dla sektora bankowego zakończy hossę w Polsce? Odpowiem też na mega ciekawy komentarz i przedstawię plan, który musiałbym wdrożyć, żeby faktycznie spróbować na dłużej utrzymać dwadzieścia procent średniorocznej stopy zwrotu w tym portfelu. Niech muzyka z kebaba rozbrzmiewa w polskich domach, a ja zapraszam na sześćdziesiąty drugi odcinek przygód coraz starszego portfela publicznego kanału Zawód Inwestor. No witam, jak zwykle przypomnę, jak ten portfel działa. Otóż mając dosyć twórców, którzy albo tylko gadali, albo ukrywali swoją niewątpliwie nieosiągalną wiedzę i umiejętności za paywallami, postanowiłem pokazywać na żywo od zera moje dążenie do zbudowania kapitału w wysokości miliona dolarów, używając do tego głównie polskiej giełdy i publikując wszystkie transakcje krok po kroku. Dziś portfel ma dwa lata i cztery miesiące i prawdopodobnie stanie przed pierwszym poważniejszym testem. Warto obserwować i uczyć się razem ze mną, bo do tego, że przez te dwa lata przyswoiłem i przekazałem masę wiedzy, nie mam już większych wątpliwości. Przydałoby się jeszcze wiedzieć, że jak kiedyś ktoś mądry powiedział, wszyscy jesteśmy o kolejne dwa tygodnie bliżej swoich finansowych i inwestycyjnych celów. Po raz sześćdziesiąty drugi obligacje wygenerowały odrobinę odsetek, a firmy, których akcje posiadacie, coś tam sprzedały, niezależnie od tego, czy ich akcje akurat rosły czy spadały. Zostawiajcie proszę subskrypcje, łapki i komentarze pod tymi filmami, no to serio bardzo pomaga, a poza tym to wakacje się skończyły i bierzemy się do roboty. No to zacznijmy od polskiego rynku, bo tutaj akurat muszę się tym razem pochwalić i uważam, że oglądanie odcinków tego publicznego portfela faktycznie niosło ze sobą ogromną wartość, głównie z tego powodu, że mm, już może nawet od roku starałem się bardzo dokładnie tłumaczyć strukturę indeksu W I G i ostrzegać przed tym, że duży udział w nim mają banki oraz pokazywać, dlaczego ten sektor tak mocno urósł i dlaczego wzrost wyników banków nie będzie trwał wiecznie. No i też ogólnie poza tymi bankami cieszę się, bo widzę, że faktycznie udaje się budować taką dużą społeczność osób skupioną wokół inwestowania w takim buffettowskim stylu, czyli w stu procentach w firmę, prawie że ignorując zachowanie samego wykresu akcji tej firmy w krótkim i średnim terminie. Oczywiście ja ten odcinek nagrywam w momencie, w którym jeszcze nic nie jest przesądzone, ale dużo wskazuje na to, że podniesienie podatku C I T sektorowi bankowemu i wizja dosyć szybkich obniżek stóp procentowych w Polsce znacząco i może nawet trwale osłabiła sentyment do największych spółek z polskiej giełdy, jednocześnie według mnie tworząc pewną szansę dla tych mniejszych spółek. Przypomnę jeszcze raz, że do tej pory ta ogromna hossa była napędzana kapitałem zagranicznym, który inwestował głównie w największe, najbardziej płynne spółki z polskiej giełdy. Od dłuższego czasu starałem się więc wskazywać i inwestować samemu w spółki, które raczej nie są bardzo cykliczne i nie rosną na fali tego chwilowego dobrego sentymentu, a fundamentalnie i regularnie się rozwijają. W ostatnich dwóch tygodniach nastąpiła właśnie próbka tego zjawiska, bo WIG z dziesięcioprocentowej przewagi nad moim portfelem stracił ją w całości, no i w momencie nagrywania tego odcinka odrobinkę przegrywa. Zauważcie, że ja kompletnie nie wiedziałem, kiedy i z jakiego powodu taka sytuacja nastąpi. Nie zdziwiłbym się też, gdyby trwała kolejny rok. W czasie, kiedy to zapowiadałem, zdążyłem już dostawać komentarze, że się myliłem i co ja gadam, skoro banki cały czas rosną i na pewno sobie zrekompensują ten podatek i obniżki stóp procentowych. Tylko że ja, pamiętajcie, że te wszystkie swoje przemyślenia umieszczam w takich kilkuletnich ramach, czyli tak, jestem pewien, że wybieranie stabilnie rozwijających biznes spółek wygra w długim terminie z cyklicznymi sektorami, nie mającymi za bardzo przestrzeni na fundamentalny rozwój, bo zauważcie, że banki raczej konkurują między sobą w tej samej grupie klientów, która się jakoś specjalnie w Polsce nie zwiększa, podczas gdy wybierane przeze mnie spółki albo mają jeszcze to pole do rozwoju w Polsce, albo po prostu odważnie wychodzą za granicę. Określony sentyment może trwać na giełdzie nawet myślę do pięciu lat, ale fundamentalnego rozwoju w wieloletnim terminie nic nie będzie w stanie oszukać. Wiem, że ostatnio bardzo dużo mówiłem o zależności między całą polską giełdą a tym sektorem bankowym, ale wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć. W ogóle, jeżeli będą Wam się zdarzać takie okresy, że wiecie, wy budujecie sobie portfel zgodnie ze sztuką, zgodnie ze wszystkimi długoterminowymi zasadami, jak ktoś kupuje memiczną spółkę i jemu to rośnie o pięćdziesiąt procent, no to wracajcie myślami do tego badania, które ja często przywołuję, w którym udowodniono, że nawet Bóg zostałby wywalony z funduszu inwestycyjnego, no bo gdyby wybierał najlepsze długoterminowo spółki, to i tak bywałyby naprawdę długie okresy, w których przegrywałby z całym szerokim rynkiem. To badanie powinno wręcz wymusić przestawienie swojego umysłu na myślenie przynajmniej na te dwa trzy lata do przodu. Krótko mówiąc, często warto kupić bardzo dobrą firmę trochę drożej i przeboleć to, że nie rośnie przez rok czy nawet dwa, niż kupić coś modnego dla krótkotrwałych zysków i emocji, które generuje zmieniający się wykres. W ogóle niezły przypadek tego zjawiska dla mnie to ostatnio Kruk, który pokazał wyniki. Ja tę spółkę kupiłem bardzo, bardzo, bardzo niedawno, czyli ponad rok temu i też ile się naczytałem przez ten czas, że to gówno, że nie rośnie, że czemu to stoi w miejscu. Boże święty, trzymajcie mnie. Jeżeli macie takie myślenie, to wy nie inwestujecie, tylko kupujecie tę spółkę spekulując, że może przypadkiem wam się uda i jej kurs urośnie i da wam to trochę dopaminy. Inwestycja w spółkę po prostu zakłada, że przeanalizujesz ją i stwierdzisz, że jest na trajektorii wzrostowej i na niej pozostanie. Czy dwa kwartały to dobry czas, żeby stwierdzić, czy spółka się rozwija, czy nie? Jeżeli powiesz, że tak, to ciekawe, czy ty zrewolucjonizowałeś swoje życie przez dwa ostatnie kwartały.
A trzeba pamiętać, że to jest ogromna firma i potrzebuje jeszcze więcej czasu, żeby gdzieś tam się rozwinąć, żeby zrobić jakiś ruch. Dlatego dla mnie wręcz zaskoczeniem są te ostatnie wzrosty po wynikach, bo one są dokładnie takie, jak zapowiadał wcześniej prezes. Ulga inwestorów i te wzrosty pewnie wynikają jednak z tego, że to ryzyko prawne w Hiszpanii, które gdzieś tam majaczyło, znacznie się zmniejszyło i druga połowa roku zapowiada się dobrze, a więc Kruk pewnie dowiezie kolejny wzrost rok do roku. Ja tak zakładam, że zysk netto wzrośnie o dziesięć procent. Jeżeli ktoś podejmuje decyzję o sprzedaży na podstawie tylko tego, że kurs stoi w miejscu, to kurwa nie wiem, co mam więcej powiedzieć, bo od ponad dwóch lat tutaj tłukę, że to nie ma większego znaczenia. Udawane <laughs> emocje jak zwykle dowiezione dzięki niesamowitej grze aktorskiej, a my idziemy dalej. Albo nie, jeżeli się podoba, to pamiętajcie o mnie przy wyborze konta maklerskiego, bo serio warto korzystać z mojego polecenia, no bo po prostu uważam, że to konto maklerskie, które polecam, jest w tej chwili najlepsze w Polsce. Oczywiście chodzi o X T B, jest to partner tego kanału, ale jakby było coś lepszego, to polecałbym po prostu konkurencyjną firmę. Link zostawiam w opisie i bardzo dziękuję za każdą formę wsparcia. Przejdźmy teraz do komentarza, który miał dużo lajków i mnie bardzo zaciekawił. Kontekst jest taki, że w poprzednim odcinku tak wspomniałem, że zastanawiam się nad tym, czy nie spróbować, podejmując oczywiście większe ryzyko, w tym portfelu dążyć do utrzymania dwudziestoprocentowej średniorocznej stopy zwrotu, co jest w ogóle wynikiem mniej więcej takim, jaki przez całe swoje życie, przez osiemdziesiąt kilka lat utrzymywał Warren Buffett. No to jest wręcz niewyobrażalny wynik w takim terminie. Ja celuję oczywiście w krótszy okres, bo przypadek Buffetta jest prawdopodobnie już nie do powtórzenia z wielu powodów. Komentarz brzmiał: mam nadzieję, że powstrzymasz się od tego próbowania utrzymania dwudziestoprocentowej średniorocznej stopy zwrotu, bo w odbiorze to dla mnie sygnał, że przechodzisz z ambitnego w działaniu, ale zdroworozsądkowego do inwestora, który tak bardzo wierzy w swoje możliwości, że odkleił się od realiów, o których sam niejednokrotnie opowiadał. Z jednej strony w każdej chwili może nadejść bessa i będą miesiące na spadkach, inwestujemy dalej, ale przygotujmy się, że nie zawsze będzie różowo, a z drugiej miałem bardzo dobre wyniki, to może tak dwadzieścia procent plus przez kolejny rok, jak się postaram. Jedno to dobry przekaz na kanale o inwestowaniu, który chce ludzi motywować, ale też pokazywać realność, a drugie już niekoniecznie. No nie ukrywam, że ja lubię dostawać takie komentarze, które później mnie zmuszają do myślenia, a ten jest wyjątkowo rozsądny. Po przemyśleniu sprawy zgadzam się, że ambicje urosły dlatego, że rynek ostatnio zachowywał się świetnie i po prostu powstała podstawa z niezłego wyniku, która kusi, żeby spróbować się utrzymać. To jest jednak właśnie tak, że ja się bardzo waham, w jaką stronę iść. Potrzeba jasno powiedzieć, że ten portfel w obecnym kształcie nie ma większych szans na utrzymanie dwudziestoprocentowej średniej stopy zwrotu i chwilowo ma wyższą właśnie ze względu na trwającą hossę.
To moje takie w miarę bezpieczne podejście, szeroka dywersyfikacja wynika z prostego faktu. Ten projekt jest zbudowany z bardzo znaczącego dla mnie kapitału, więc nie czułem się do tej pory na siłach, żeby pozwolić sobie na przykład mocno ograniczyć liczbę spółek czy wykonywać jakieś agresywne ruchy. To jest w ogóle świetna podstawa do tego, żebyśmy porozmawiali sobie, jak osiągać takie wyniki, takie wysokie i co trzeba poświęcić. No bo zawsze jest coś za coś. No to przede wszystkim trzeba perfekcyjnie znać spółki, wśród których się poruszamy. Następnie należy wybrać te, które mają realną szansę rozwijać biznes o te ponad dwadzieścia procent średniorocznie, bo bez wzrostu fundamentów nie ma szans, żeby kurs w dłuższym terminie rósł. On jest po prostu długoterminowo skorelowany ze wzrostem wyników. Rozwój firmy o dwadzieścia procent średniorocznie to wynik w dłuższym horyzoncie rzadko spotykany wśród już takich rozwiniętych biznesów, jakie mamy na giełdzie. Następnie trzeba by skonstruować taki no, ryzykowny portfel z tych najlepszych, powiedzmy pięciu, dziesięciu podmiotów, na które stawiamy najmocniej i następnie liczyć, że tak jak Buffett trafimy akurat i wytrzymamy ze spółką, która będzie drugim Applem. Dobrze byłoby w tym czasie śledzić ten portfel i potrafić szybko reagować w przypadku braku realizacji naszego scenariusza, bo mocny spadek jednej spółki w portfelu złożonym z pięciu czy dziesięciu firm no już po prostu dosyć mocno boli i ogranicza późniejszą stopę zwrotu. Ja więc na razie zadaję sobie takie otwarte pytanie. Czy czuję się na tyle pewnie, żeby w portfelu wartym osiemset tysięcy złotych stopniowo zmniejszać liczbę spółek i koncentrować kapitał w tych według mnie najlepszych? No i czy jestem na to gotowy psychicznie, bo to fakt, że bessa w takich skoncentrowanych portfelach bywa straszna i my później widzimy tylko te projekty, które przetrwały, zapominając o tym, jak wielu inwestorów poniosło porażkę, dążąc do ponadprzeciętnych stóp zwrotu. No i tak, bessa w końcu przyjdzie i nie będzie różowo również w tym portfelu, nieważne jakbym go nie ułożył, ale moja perspektywa jest taka, że od sześciu lat siedzę na tym rynku codziennie, już na poziomie takim średnim plus, znam te polskie spółki i chciałbym chyba spróbować wykorzystać tę wiedzę przynajmniej do próby utrzymania takiego naprawdę solidnego wyniku. Niekoniecznie faktycznie musi to być dwadzieścia procent. Z drugiej strony ja właśnie nikogo nie zachęcam do naśladowania mnie i nadal uważam, że dziesięć procent średniorocznie to jest genialny wynik, dający ogromną przewagę finansową nad resztą nieinwestującego społeczeństwa. I jeżeli sam go osiągnę w takim naprawdę długim dwudziesto-trzydziestoletnim terminie, to naprawdę się nie obrażę. Ja się faktycznie staram dodawać do tego odrobinę ambicji, bo po prostu jestem takim człowiekiem, a samo inwestowanie jest moją pasją. Tamto to była taka luźna myśl i jeszcze o niczym nie zdecydowałem jak coś, jeżeli chodzi o ten portfel. A w razie czego, jeżeli zdecyduję się na trochę większe ryzyko, to ja to na pewno będę robił tak stopniowo. Ten portfel będzie przechodził taką powolną ewolucję bardziej niż rewolucję. Więc jeżeli w tamtym odcinku zabrzmiałem, jakbym się odkleił, no to mogłem tak zabrzmieć, bo jestem człowiekiem, no czasami bardziej euforycznie podchodzę do przyszłości, czasami bardziej pesymistycznie, no to mi się będzie zdarzać. Ale tak na spokojnie podchodząc, to jest tak jak tutaj powiedziałem, czyli wiem, że to jest takie bardzo optymistyczne założenie i wiem, że musiałbym bardziej ryzykować, żeby je osiągnąć, no i jeszcze się po prostu z- zastanawiam, w jaką stronę z tym portfelem iść. Przechodząc tak ogólnie do spółek z U S A, to najpierw taki komentarz, że po pierwsze dobrze byłoby zacząć publicznie nawoływać do konieczności wprowadzenia podatku cyfrowego dla tych amerykańskich gigantów technologicznych, bo to jest naprawdę jakiś dramat, co robi na przykład spółka Meta odpowiedzialna za Facebooka i Instagram. Od lat pojawiają się tam reklamy ludzi podszywających się pod polityków, aktorów i teraz influencerów finansowych, a ci debile z Facebooka nic z tym nie robią, zarabiając na tych reklamach, które muszą być skuteczne, skoro się pojawiają, a więc oszukują polskich obywateli, a dodatkowo Meta nie płaci w Polsce praktycznie podatków, śmiejąc nam się tym samym w twarz. A właściwie to płaci, ale sześciokrotnie niższe niż na przykład polska spółka W P. Jeszcze w moim przypadku było o tyle dobrze, że te skamerskie reklamy pojawiały się z mordą Zuckerberga, bo mam go na awatarze, ale szczytem bezczelności w tym przypadku jest to, że Zuckerberg niedawno poszedł do Trumpa płakać, że go prześladują podatkiem cyfrowym. Absolutnie powinniśmy wymagać reakcji od polityków. Nie wiem w ogóle, co robi UOKiK i trzeba w takich sytuacjach no jak najszybciej dojebać im kary za akceptowanie tych skamerskich reklam i profili, no i ten podatek cyfrowy, bo z tego co pamiętam, no nie jesteśmy amerykańską kolonią. Oprócz tych reklam media społecznościowe, no trzeba przyznać, że to prawdziwy rak zatruwający umysły właściwie wszystkich nas i psujący młodych ludzi, co tak jednoznacznie wynika z wszelkich badań, jakie na ten temat czytam. No a spółka Meta to pod tym względem imperium korporacyjnego zła i zamiast podatku tak naprawdę należy im się to, co Johnny Silverhand zrobił Arasace, pozdro dla kumatych. A wracając do rynku, to S and P pięćset ustanowił kolejny szczyt na poziomie sześciu tysięcy pięciuset punktów i ponownie potwierdza się sens tego, co sam robię już od dłuższego czasu, czyli mówię, że jest tam <laughs> mega drogo, ale jednak coś tam powoli małą łyżeczką dokupuję. Co chwilę dostaję też ambiwalentne informacje. Z jednej strony, że A I to absolutna rewolucja, już za chwilę przyniesie wszystkim kolosalne zyski, a z drugiej, że tak naprawdę to jeszcze nie ma jakiegoś wielkiego zastosowania dla biznesu i że do poważnej monetyzacji rozwiązań opartych o A I daleko. Amerykańscy analitycy podwyższają jednak prognozy zysków spółek z S and P pięćset na ten rok, a ja cały czas modlę się o korektę zarówno w U S A, jak i w Polsce, żeby móc kupować na bardziej racjonalnych poziomach, bo naprawdę trafiłem tak, że jeżeli spojrzycie na ten wykres, no to naprawdę wiele, wiele miesięcy mojej przygody inwestycyjnej przypadło akurat na czas, kiedy te amerykańskie akcje były po prostu no, bardzo drogie w stosunku do historii. No i ja cały czas uważam, że mój sceptycyzm bardzo się do tej pory opłacił i pewnie dalej będzie się opłacał.
Krótko mówiąc, no ja personalnie nie mam specjalnego FOMO, że jak nie kupię teraz, to przegapię życiową szansę. Są inne sposoby inwestowania, w których czuję się pewniej i spokojniej, ale to jest tylko moja opinia. Po prostu na tę amerykańską technologię tak, wiecie, mocno się przerzucę, jak stwierdzę, że czuję się w tym pewnie i jest na to dobry czas. Zerknijmy na nowe zakupy. Tym razem do portfela dopłaciłem no niby dziesięć tysięcy złotych, ale tylko tak daję znać, że zakupy za połowę tej kwoty ujawnię dopiero w przyszłych odcinkach. No po prostu chcę utrudnić kopiowanie mnie. Myślę, że jak komuś bardzo zależy tak czy inaczej na kopiowaniu mnie, to ja mówię na tyle rzeczy w tych odcinkach, że sobie poradzi. No ale za to drugie pięć tysięcy złotych kupiłem jedenaście kolejnych akcji Synektiku i dwadzieścia dwie akcje Vercomu, budując po prostu coraz większe pozycje w tych spółkach z kategorii tych nie najtańszych, ale za to z potencjałem na bardzo szybki wzrost biznesu. A to zobaczmy od razu, jak zachował się ostatnio cały projekt. Tutaj mam najwięcej powodów do zadowolenia, bo mimo wyraźnej korekty na głównych polskich indeksach, wynik publicznego portfela tylko lekko drgnął w dół. W tej chwili jego wartość wynosi osiemset tysięcy złotych, a zysk w poprzednim odcinku wynoszący sto osiemdziesiąt tysięcy spadł do stu siedemdziesięciu trzech tysięcy złotych. Stopa zwrotu utrzymuje się na wysokim poziomie sześćdziesięciu siedmiu procent, co daje dwadzieścia cztery i pół procent średniorocznie. No, jeżeli na polskiej giełdzie faktycznie w tym momencie następuje to bankowe przesilenie i czeka nas jakaś głęboka, powiedzmy dwudziestoprocentowa korekta na indeksach, no to po pierwsze sześć i pół procent mamy już za sobą, a po drugie marzę o tym, bo to idealny czas, żeby robić zakupy dywidendowe z myślą o przyszłym roku czy przyszłych latach, a im taniej, tym lepiej. No a po trzecie materializuje się faktycznie to, co mówiłem od wielu odcinków, czyli ja bardzo komfortowo czułem się kupując akcje, które teraz posiadam w tym portfelu, bo one cały czas nie były przesadnie drogie i mają przed sobą cały czas perspektywy regularnej poprawy wyników. Gdyby ceny wszystkich akcji w tym portfelu spadły dzisiaj bez zmiany warunków o dwadzieścia procent, to byłaby po prostu kolejna świetna okazja, którą wykorzystałbym i która po chwili gorszego sentymentu wpłynęłaby na lepszy wynik w przyszłości. Czuję się w tym momencie dosyć pewnie, nawet licząc na głębszą korektę, bo właśnie w tym odcinku chciałem powiedzieć, że już przy zakupach miałem trochę takie poczucie, że kupuję te akcje, ale że one już nie mają tego przyjemnego cenowego marginesu bezpieczeństwa, tylko no, rynek zdecydowanie dotarł do poziomu fair wycen, co oczywiście też niekoniecznie znaczy, że jest drogo. Ale wiecie, to już takie ceny, że w przypadku gorszego sentymentu no liczyłbym się z tym, że tak ceny na dłużej mogą spaść poniżej tej dzisiejszej ceny zakupu. Z takich ważnych danych dla spółek, między innymi z tego portfela, no to nadal wydaje się potwierdzać to, do czego przygotowywałem ten portfel od dłuższego czasu, czyli niezłe dane o sprzedaży konsumenckiej, które sugerują, że w lipcu sprzedaż wzrosła o cztery przecinek osiem procent rok do roku, przebijając znacznie prognozy analityków, z czego prawie o piętnaście procent rosła sprzedaż ubrań. Pod ten scenariusz w tym portfelu pojawiło się na początku roku L P P i na razie wygląda na to, że opłaciło się wykorzystać korektę do zakupów.
Z myślą o silnym konsumencie mam tutaj też Rainbow Tours, które ostatnio zaliczyło przecenę po wywiadzie prezesa, w którym stwierdził, że wyniki w tym roku będą bardzo dobre, ale nie rekordowe. To akurat było wiadomo, więc trochę nie rozumiem reakcji rynku, no ale znowu wcześniej Rainbow mocno rosło, teraz spadło, nie ma co szukać powodów. Z pozostałych spółek konsumenckich mam tu A B P L, które pokazało wyniki zgodne z szacunkami, ale za to z konferencji wynikowej płynie optymistyczny obraz kolejnych kwartałów, wynikający z większej liczby przetargów publicznych i z zakończenia wsparcia dla Windowsa dziesięć w październiku, co powinno zmusić część firm i urzędów do wymiany sprzętu na taki, który bez problemu obsłuży Windows jedenaście. A B to w ogóle spółka, która dystrybuuje sprzęt elektroniczny. Z tej samej branży mam w tym portfelu Asbis, który działa po prostu trochę szerzej geograficznie. Pozostała pozycja na silnego konsumenta jest przeze mnie budowana w spółkach działających w obszarze reklamy, czyli Digital Network i Vercom, bo dosyć jasna dla mnie jest korelacja, że im silniejszy konsument, tym więcej wydatków na reklamę, żeby go pozyskać czy utrzymać. No, te cztery ostatnie miesiące roku zapowiadają się mega ciekawie i wygląda na to, że w przyszłym roku po latach będziemy wreszcie zbliżać się do niskich poziomów stóp procentowych i pieniądze z wysokich rat kredytów zamiast do banków wreszcie popłyną szerzej do gospodarki i zostaną w naszych kieszeniach. Co do pozostałych statystyk, zysk mimo sporej korekty na WIG-u utrzymuje się blisko szczytów i wynosi sto siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. Gdyby taka globalna korekta miała się pogłębiać, to na dwieście tysięcy złotych zysku pewnie trzeba będzie trochę poczekać. Do portfela dopłaciłem sześćset dwadzieścia siedem tysięcy złotych, a jego wartość to osiemset tysięcy złotych. Milion złotych w tym roku też zależy od zachowania rynku. No i statystyka, z której jestem najbardziej dumny. W tym odcinku się trochę chwalę, bo to jest tak, że pierwszy raz w historii swojego inwestowania, tak gdzieś od roku wszystko idzie tak, jak sobie mniej więcej zaplanowałem, więc dajcie mi się pocieszyć, chociaż chwilę mieć coś z tego życia, błagam. No, chodzi o to, że pierwszy raz w historii tego portfela początkowo dołowanego przez Pepco udało się wyprzedzić wszystkie trzy benchmarki, czyli S and P pięćset, Nasdaq i WIG. Jeżeli uda się ten WIG wyprzedzić jakoś tak mocniej na dłużej, no to jest duża szansa na to, że ten rok będzie momentem przełomowym, po którym mój portfel już nigdy nie wróci poniżej tego indeksu. Chociaż nigdy w inwestowaniu to bardzo niebezpieczne słowo. No, w każdym razie jestem mega zadowolony, że nie posiadając tu już banków, udało się wykręcić naprawdę dobry wynik i zbudować portfel, który nie osiągnął tego tylko takim, wiecie, chwilowym dobrym sentymentem, chociaż częściowo na pewno, a zrobił to za pomocą regularnie rosnących biznesów. Po prostu spółki w moim portfelu dosyć regularnie pokazywały rosnące wyniki.
Wiele z nich nie dość, że była kupowana tanio, wiele z tych spółek, to po prostu zdążyła się odrobinę fundamentalnie rozwinąć. W każdym razie raczej optymistycznie patrzę na kolejne dwa i pół roku. Mam nadzieję, że będziemy dalej się słyszeć, wspólnie się uczyć, no bo o ile do tej pory jakoś tego nie czułem, to ostatnio sam przed sobą byłem w stanie przyznać, że wiedza z tego kanału faktycznie jest całkiem wartościowa, no jeżeli nie cała, to przynajmniej jakaś część. Mam nadzieję, że mimo korekty do tej końcówki roku podejdziecie z coraz większą motywacją do inwestowania i z myślą już o przyszłych latach. Cześć!